There's no limit in my tractor. Somebody to go and you want to find. Jedź, jedź, jedź. Dawaj szybko. Nie ma czasu, widzowie czekają, a ty się traktorzyno opieprzasz. Siema kochani, ja jestem Horsebuster, a to jest Symulator Farmy dwa tysiące czternaście. I dzisiaj pokażę wam, jak obsługiwać kombajn, e, tutaj żniwa, nie? Jak rozbudować silos. Też będzie małe porównanie z Agrar Simulator dwa tysiące trzynaście. Z korzyścią dla Agrara, co się może zdziwicie. Ale dobra, jedziemy kombajnikiem, bo mamy taki cel dojechać tutaj na nasze gospodarstwo. W tej chwili mijamy te śliczne drzewka, wszystko tam, nie? Środowisko. No i teraz będziemy musieli co zrobić? Teraz przeszliśmy do późnego lata, już kolejna pora. Obliczono tam moje tam zyski, nie? I tak dalej. Ale jedziemy dalej. Dobra, nadszedł czas zbiorów i podążamy dalej za wskazówkami. Aha, sprowadzić muszę mój traktor. I, a, to łatwa sprawa jest. Naciskamy właśnie klawisz M i tam pojazdy wybieramy i możemy przeskoczyć. Nie musimy iść tam daleko, tylko możemy przeskoczyć. Bo wcześniej się martwiłem, kto sprowadzi mój pojazd. Właśnie, widzicie. Klikamy w pojazdy i teraz odszukujemy nasz traktor tam, co zostawiliśmy w tym sklepie. O, klikamy i już jesteśmy w traktorze. No. Muszę najpierw przyczepę podciągnąć do pola, aby rozładować zboże z kombajnu. Dobra. Dajemy czadu. Jeśli zasubskrybowaliście mój kanał, a zasubskrybowaliście, to żeby być powiadamianym o moim nowym odcinku, po prostu yy, to jest, tak działa w taki sposób. Jeśli ktoś zasubskrybuje, zasubskrybuje kogoś kanał i chce być powiadamianym o jego odcinku, musi być aktywny na jego kanale. Jak to się dzieje? Ponieważ e, gdy oglądacie na przykład do końca odcinek, czy lajkujecie lub dajecie łapki w dół, e, czy też co tam robicie, czy udostępniacie innym, to wtedy macie zagwarantowane, że kolejny odcinek waszego, e, waszego wydawcy, autora, wytwórcy filmu na YouTubie pojawi się w waszych powiadomieniach. Wtedy macie pewność, jak będziecie udostępniać tam, oglądać do końca, czy tam lajkować, czy, czy dawać nawet łapki w dół, jeśli wam się nie podoba, bo to wtedy mobilizuje właśnie twórcę, prawda? Do lepszego tworzenia.
Yy, to właśnie miałem wam powiedzieć. Teraz jedziemy przez jakieś tam... Yy, na skróty jedziemy, nie? I ja tutaj, o, fajnie widać cień tego wiatraka, nie? To jest nawet dobrze dopracowane. O, tutaj może skoczymy sobie, nie? Mały skok wykonamy. Ale taki malutki. Prawie nie, go nie było widać. O, fajne jabłonie, nie? Ale bym jabłko zjadł z takiej jabłoni, takie świeże. Świeże jabłeczko. Zapomniałem jednej rzeczy podłączyć tutaj. Mianowicie, czy mnie dobrze słychać. Ale dobra, zrobimy taki jeden odcinek, w którym nie będę podłączał słuchawek i zaufam swojemu głosowi. Czy mnie dobrze słychać, czy nie, zobaczymy potem. Chociaż to jest fajne, że kontroluję wtedy swój głos, nie? Bardziej. Ale dobra, zrobimy jeden taki freestyle'owy odcinek. Teraz musimy podłączyć yy, przyczepę. O, już możemy. Dobra, i jedziemy. Musimy ją teraz e, przetransportować na pole. To zielone, co się świeci bodajże, nie? Oj, widzę, że mamy mało paliwa. Musimy się cofnąć, żeby zatankować, bo mamy już mało wachy, prawda? Paliwa. Ropy. No to spróbujmy. Najpierw sprawdźmy, ile mamy pieniędzy, żeby nas nie oszukiwali. Tak, sto tam, coś tam, coś tam. sto trzydzieści dwa, prawda? dwieście piętnaście. Coś mi się dzieje, ziewa. No i nie znikło nam, nie, nie, nie zmniejszyła nam się kwota euro. Nadal pozostało tyle, ile było. Jedziemy tam. Jedziemy szybko. Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko. Let it flow, let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow, let it flow. Tutaj musimy tak, to jest pokazane miejsce, gdzie będziemy wysypywać później to zboże, które otrzymamy z kombajnu. Mhm, twoja przyczepa jest pełna. Dobra tam. Never mind. <laughs> Chociaż... Chociaż to jest nawet important. No, ale zobaczymy, jak tam będzie. Jedź, jedź, jedź. Dawaj szybko. Nie ma czasu, widzowie czekają. A ty się traktorzyno opieprzasz. Go, go. Go, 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 go. There's no limit.
There is no limit in my tractor. Somebody to go and you want to find. There is no limit in my tractor. Tu, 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 ru, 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 tu, tu. O, może się zabawimy w jaką to melodię, co? Jaka to melodia? Tu, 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 ru, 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 tu, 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 ru, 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 tu, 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 ru, ru, tu, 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 tu. E, teraz udajemy się i wsiąść się tam do kombajnu, tak? O, dalej nam nie odjęli kasy i teraz pojazdy klikamy i dawaj kombajn, żeby dojechać. Gdzie ten kombajn się znajduje? A nie tu. Ajajaj, aj, źle kliknęliśmy. Ale dobra. Wysiądźmy z tego starodawnego, klasycznego sprzętu i dawajmy do kombiaka, do kombajniaka. <laughs> Eee, tak, no pamiętam, że muszę zamontować zespół żniwny, bo już go mam. Aby go puścić R i tak. I T, albo rozpocząć zbiór i albo też przerwać, tak. A tu bardzo proste te funkcje są właśnie, z przerwij, zacznij, to, to jest bardzo fajne, że to samo literą się robi, bo w Agrar na przykład to było na przykład niekorzystne, że zaczynało się jednym przyciskiem, a, włącz-, a kończyło się drugim, innym. Było takie, były takie funkcje. To było niekorzystne. Ale nie wpadli wtedy na ten pomysł, żeby w-, z-, zrobić jeden przycisk do, do jednej funkcji. Włącz i wyłącz. Ale dzisiaj zobaczycie, że was pochw-, że pochwalę Agrara jednak za jedną rzecz. Zobaczycie. Zobaczycie, że nie będzie tak krytycznie dzisiaj i czasem trzeba będzie pochwalić. O tak. Teraz R, żeby tak, żeby do dołu. O tak, zespół żniwny. Opuścić. No i T. I jedziemy. I ale się kurzy, proszę Państwa. Patrzcie, jak się kurzy. Dobrze, trzeba tutaj z boku. O. E, zbyt szybko się poruszam, to że przegrzanie się silnika. O, i utrata części zbiorów. Proszę Państwa, musimy wybrać, e, tak, ustaw na dwa, by uzyskać najlepsze wyniki zbiorów. Tak, e, tempomat mamy nawet, widzicie, proszę Państwa. Mhm. Zbierzemy plony i napełnimy przyczepę zbożem teraz, tak.
No. Ale tak się fajnie kurzy, zobaczcie, jak idzie spod tego kombajnu, tak jak w rzeczywistości, nie? Nawet. Tutaj idzie tak, spala się ropa, widać dym, tak, z prawej strony, a na dole tak, kurz z pola idzie, no ładnie. Powiem wam, że tutaj chłopaki się trochę napracowali. W Agrar mniej, ale tutaj, o, widać postępy. Ale zaraz będzie pochwała. Teraz będzie pochwała dla Agrara, ponieważ w Agrar, tak jak sobie zasiałeś, tak miałeś. Jak w jednym miejscu tam, yy, to znaczy widać było takie właśnie niedo, niedopracowania, a tutaj automatycznie całe pole jest tak pięknie po prostu z, zrównane. Tak mi się wydaje, że jest tutaj zrównanie tego pola, chociaż część jest tak, może tam niedokładnie by była, zasiada, chociaż to bardzo się starałem. Ale jeszcze to sprawdzę dokładnie, wiecie. A w Agrarze były bardziej takie luki. To jest całe pole tak pięknie U, użu, użółcione. Przepraszam. Nie wyspałem się, bo byłem na dysce. Trochę tam, wiecie, ten, nie, panienki tam trzeba trochę obtańczyć było. I dlatego trochę jestem niewyspany, nie? Ale, ale trzeba zagrać. Trzeba zagrać symulatorek farmy. Ale fajnie się kurzy spod, y, tutaj widzicie z tyłu, gdzie wypada ta y, słoma. Tak się fajowo kurzy. No tak mi się to podoba, że jest ta gierka dopracowana. Może powiedzieć, że jestem głupi jakiś, nie? Ale mi się to podoba. No i zostało nam jeszcze troszkę... O, mój komar jest przepełniony i teraz trzeba będzie zebrane zboże na przyczepę lub w silosie trzeba będzie przechowywać. No to klikamy tutaj z powrotem M, tak? I do, siadamy do naszego pojazdu, czyli tutaj do ciągnika, traktora. Wyżej, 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 jeszcze wyżej. No nie, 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 wyżej. Nie ten. O, był, był, był. Nie. Nie kombajn. Nie kombajn, nie. No nie. Niżej. E, jeszcze raz. No, po co kombajnem jedziesz? To chciałem sprawdzić, czy będzie dalej jechał kombajn prosto, jeśli wysiądę z niego i zostawię go tak, ale to nie da rady. Hehe. O, jest ciągnik. Jest nasz traktorek, trzeba teraz go rozpędzić. <clears throat> Oj kurczę, mamy...
Mamy rurę ze strony zboża. Będziemy musieli wjechać na zboże. Nieskoszone. Ale może nic się, może nic się nie stanie temu zbożowi, prawda? Temu zbożu. Nie wiem, jak to mówić. Zbożu chyba. Zbożu, nie? Też tak sądzę. Dobra, wjedziemy i popatrzymy, jak to się stanie tutaj wszystko. No jeszcze troszkę do przodu, jeszcze do przodu. Żeby można było to ładnie wysypać, bo rura przecież jest prostopadle ustawiona, rozłożona. Gdy jest rozłożona, to jest prostopadle ustawiona do kombajnu. Tak mi się wydaje, nie? Tak mniej więcej. Dobra, idziemy do kombajnu, już nie będziemy się bawić w to M z mapą przeskakiwanie do pojazdu. A, i F wciskamy. F, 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 F. I teraz V. No, a tak mi się wydaje trochę, że usypuje się, nie? Ale... A, było ostrzeżenie, tak? No, ostrzeżenie było, że się usypuje. Nieładnie. O, i właśnie, teraz zboże wysypuje się na ziemię. E, no po co? O. Teraz nie ma niby ostrzeżenia. Ale pamiętajcie, że jestem pedantycznym pedantem. I chciałem zrobić tak, że, że będzie ładnie, nie? Żeby będzie na środek się sypało. Jak zauważyliście, trochę broda mi urosła. Ale dobra, zajmuję się teraz sypaniem. No, o tak może być ładnie, nie? Teraz jest na środku samym, sypie się. Jestem pedantycznym pedancikiem. I tak musi być wszystko wykonane u mnie na pedancko. Okej. No to tam dokosimy jeszcze do końca, nie? Zobaczymy. A jeszcze odjedziemy tutaj traktorem, żeby nam nie przeszkadzał w koszeniu. No bo po co on ma stać, jak my będziemy tu jechać? Przecież to nie, nie, nie uda się. Trzeba to jakoś wykombinować. Postawimy go tu na samym końcu, żeby potem wysypać. Chociaż tak rura nie będzie z tej strony, ale tam dobra, później zawrócimy. Bo rura jest z lewej strony, będziemy jechać z prawej, jak skończymy, prawda?
Hehe. No trudno. Dobra, dokosimy to do końca. No i już mamy po kłopocie. Prawie. <clears throat> Jesteśmy przy samym końcu roboty. No i musimy się teraz odwrócić. I wysypać to zboże. No tutaj trochę... A, nie, jednak do przodu lepiej pojedźmy chyba, nie? Po co będziemy cofać? Dobra tam. Jedźmy. Jedźmy, jedźmy. Dobra, dobra, dobra. No i super, i sypie się wszystko. Wysypałem i teraz mogę wracać. No, składam wajchę swoją. Już jesteśmy prawie na miejscu. Zmieścimy się tutaj przez te moje małe gospodarcze budynki. Spoko. Damy radę, to jest tylko tam sześciometrowy header chyba. Chociaż nie widać tego. Tutaj musimy zostawić maszynę, a i trochę zahaczyliśmy o kultywator. I sprowadzamy przyczepę z pola i możemy przełączać. Pamiętajmy o tym, między maszynami się możemy przełączać. To jest takie trochę zaczerpnięte z, oczywiście z Farming Simulatora, tego in, tej innej firmy, prawda? Ale przecież nikt nie zabroni. Ok. Stawiamy na ziemi i przełączamy się. No, wychodzimy i teraz bierzemy pojazd, jakim jest traktor. I traktorem musimy dojechać do takiego miejsca jak wysyp zboża, czyli wysypać zboże musimy w silosie. Już jesteśmy przy silosie. I dawaj, musimy tutaj podjechać dobrze i musimy podnieść przyczepę w górę, naciskając klawisz R.
Ale się dymi, kurde. No, trzeba maskę zakładać, jak się ma tam klasyczny traktor. W tym jest spoko, nie? O, ale brudna ta przyczepa, patrzcie, ale brudna. A dobra, spoko. Taka jakby była za jakaś, no, zafajdana. Że tak powiem brzydko. Trzeba teraz odłączyć przyczepę, nie wiem po co, i opuścić pojazd. Musimy wyjść z pojazdu. No. Wychodź, wychodź. Okej. I teraz musimy ulepszyć swój silos. No, wychodzimy tutaj. Musimy teraz pewnie Enter. Tak, musimy wcisnąć Enter. I co? A, tu możemy też o, wysypywanie dalej na przyczepę możemy zrobić z powrotem, żeby później tam gdzieś sprzedać, jeśli chcemy, nie? Ale też możemy ulepszyć. E, druga zakładka ulepszenia. O, i ulepszamy swój y, ten silos z pszenicą, tak? Pszenica, bieżący poziom ulepszenia jeden z czterech, a pojemność sto tysięcy ton. No to ulepszamy. I już mamy dwieście pięćdziesiąt tysięcy ton, pojemność. Super. Okej. To kochani, to by było na tyle, bo już tutaj pokazałem wam dużo rzeczy. Jeszcze zaraz wam powiem, co będzie w następnym odcinku. Prasowanie słomy, widzicie, która powstała na polach. Sprasujemy później tą słomę i to będzie w następnym odcinku. Jeśli nie subskrybowaliście mojego kanału, to zróbcie to teraz. Udostępnijcie film znajomych, dajcie łapkę w górę lub w dół, jeśli coś było nie tak. Pozdrawiam, cześć.